Ja już na starym koncie miałam już akcję z jednym panem, że musiałam swoje dzieci, kuźwa, wywozić za granicę. Byłam na jakimś live'ie właśnie o religiach rozmawialiśmy, ale nie tak, że o, bo twoja religia jest głupia, czy taka, czy śmaka, tylko ogólnie rozmawialiśmy. I gościu sobie upatrzył moją osobę. Zaczął wyciągać moją rodzinę, zaczął stalkować mojego męża, zaczął nachodzić mnie, moje dzieci w domu, mojego męża, moją mamę, moją całą rodzinę. Musiałam dzieci pakować i do cioci i wujka do Norwegii wywozić.
O.
Nie miałam wyjścia.
A zgłosiłaś go?
Oczywiście. Ale typ cały czas nękał nas przez internet z różnych miejsc, komuś płacił, więc nie było go tak wcale łatwo namierzyć. Miał jakichś tam ludzi, którzy mu pomagali. I to też był naprawdę hardcore. Tyle, ile to mnie kosztowało nerwów i wszystkiego. To była masakra. Dziewczynki wtedy miały pół roku, więc no, praktycznie zaraz musiałam jechać za nimi, no bo były za małe, żeby zostać bez matki. Po prostu to był koszmar. I ponad rok było walczenia z tym dziadostwem.
A powiedz mi, jak się rozwiązała ta sprawa?
No, posadzili go do więzienia. 5 lat dostał.
Ale czy dostał wyrok, nie wiem, za nękanie, zagrożenie, bo tam podejrzewam, że było parę paragrafów, nie?
Też i za niszczenie mienia, bo wybijał nam też nieraz szyby, mężowi auto podpalił.